Dobra, chłopaki, to chyba tutaj. Wchodzimy, nie ma czasu na takie rzeczy. E, dzie- Dzień dobry, jak mogę panu pomóc? Chce pan pokoik? W dupie mam te wasze pokoje. Gadaj, gdzie jest Arthur Morgan. E, przepraszam, kto? Gdzie on jest? Na pewno masz spis imion. Przepraszam, nie mamy spisu imion, nie spisujemy. Ja walę, chyba będę musiał to zgłosić. Nie, proszę, ja naprawdę nie mam pieniędzy, żeby nie stać mnie na prawników. Naprawdę, będę już spisywał imiona. No ja mam kurwa nadzieję. Dobra, widziałeś takiego typa z brązową kurtkę miał, e, broda. Kurde, pisaliśmy o nim w wiadomościach, może o nim słyszałeś. No coś mi się przewinęło. No to gdzie on kurwa jest? E, był, chyba jest w pokoju trzy C, trzy C. Hmm. No można było tak od razu. Idziemy tam, chłopaki. Ty, niech jeden pilnuje tam drzwi. Tak jest, sir. E, ojejku, co to za hałas? <coughs> Chyba jest tam, chyba... Dobra, wchodzimy, trzy, raz, co, co? Wchodzimy, trzy, dwa, jeden! Nie, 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 to jakieś nieporozumienie! A! Pff, o. Pobudka, Artur. Jesteśmy na miejscu, jakoś długo nie nie jeździliśmy. Ty kurwo. Nawet nie umiesz fermie złapać, tylko musisz mnie w śnie zastawać. Słuchaj, kurwa, to nie jest ważne. Dawno się nie widzieliśmy, stary psy- przyjacielu. Weź mnie, spierdalaj. Agent Milton. Kiedyś byliśmy najlepszymi przyjaciółmi, ale teraz chyba największymi wrogami. Wiesz co, stary, w dupie to mam, jak dawno się nie widzieliśmy. Może i lepiej dla nas wszystkich. Znieważyłeś naszego głównego szefa, co ty sobie myślisz, że się będzie działo? Jesteś bezużyteczny. Twoje metody są w ogóle bezużyteczne i niehumanitarne. Ten stary pierdolec, którego nazywasz szefem, do niczego się nie nadawał. Znieważył moich kolegów, którzy mi tak naprawdę pomogli. Wszystko przyznał na siebie tak naprawdę, a ty dalej idziesz z tym kłamstwem. Chciał mnie zabić, kiedy się postawiłem. Słuchaj, w dupie to mam, co ty tam uważasz. Słuchaj, jesteś reliktem starego czasu, twoje metody są niehumanitarne i szukania i w ogóle teraz system działa inaczej. Teraz to nie jest zwykłe strzelanie. Za to torturowanie ludzi dla wydobycia informacji jest za to bardzo humanitarne. Kurwa! Jesteście pierdolnięci. Strzelanina w środku miasta za to jest normalna dla ciebie. Więc to nie wkurwia mnie, to było konieczne. Bez tego byście nigdy nie dowiedzieli się, gdzie jest ta baza. Dobra, słuchaj, teraz mamy dla ciebie fajną robótkę i na pewno się zgodzisz. To jest propozycja nie do odrzucenia. Spierdalaj, wiesz co, nie obchodzi mnie, czy będę żył. Szczerze, moje życie to ciągła gonitwa. Nigdy z niej nie ucieknę. Musisz zdobyć dla nas głowę Colma O'Driscolla. Więc to spierdalaj, możesz... No trudno, wujaszek nie będzie z tego bardzo zadowolony. Co, coś ty kurwa powiedział? Nie, nic, nic. No trudno, dobra, to go najwyżej musimy sobie z nim porozmawiać. Kiedy to powiedział, od razu wiedziałem, o co mu chodzi. Dasz, pseudo, pseudonim Wujaszek. Nie wiem, skąd ten pseudonim, może dlatego, że wyglądał jak typowy wujek napierdolony na Wigilii. Kiedy musiałem uciekać przed Pinkertonami i O'Driscollami, a mi to on pomógł mi się ukryć. Znał się na sztuce ucieczce i ukrywania się. To on mnie nauczył sztuki zmiany tożsamości i ucieczki z- zniknięcia z radaru społeczeństwa. Zawdzięczam mu życie i w sumie wtedy, kiedy byłem, byłem w potrzebie, to on mi pomógł najbardziej. Skąd mam wiedzieć, że naprawdę go masz, a nie mnie robisz po prostu w chuja? No to patrz na to. Agent Milton pokazał mi kartę, którą dałem Dutchowi. To może dla was się wydać gejowskie, ale tak w sumie oznaczyliśmy trochę swój gang, można tak powiedzieć. Cholera, kurwa, to jest tylko taka jedna sztuka na całym świecie. Ja mogłem zginąć, ale nie on. Dobra, kurwa, zrobię to dla was. Już zadowoleni? No i miałem taką nadzieję. Słuchaj, masz go znaleźć. Mamy oczy dla ciebie. Jeżeli cokolwiek będziesz próbował głupiego zrobić, ten stary piernik dostaje kulkę między oczy. Rozumiesz to, kurwa? Tak, tak, rozumiem. No, bardzo się cieszę, że się teraz dogadujemy. Dobry piesek. Ale mnie w tym, ale mnie tym wkurwił. Czekam, że w przyszłości mu rozpierdolę czaszkę młotem. Dobra, a teraz spierdalaj, nie chcę cię tutaj widzieć. Dobra. A i pamiętaj, masz mi go znaleźć. Albo Dutch nie będzie zadowolony z y, tej informacji. Dobra, dobra, znajdę go. Ja pierdolę. Myślałem, że spokojnie uda mi się ich znaleźć. Teraz jestem zdany na łaski Pinkertonów, albo ich niełaski. Nie podali mi, ile mam czasu na zrobienie tego. Nie wiem, czy z tego mam się cieszyć, czy nie. Jestem w totalnej kupie, nie mam jakoś za dużo pieniędzy. Nie wiem, jak to wszystko się ułoży. Nie mam gdzie szukać poszlak. Chyba pójdę na chwilę coś, muszę coś zarobić jeszcze, pieniądze mam strasznie ich mało. Cześć widzowie, witam was w drugim odcinku z serii Prawdziwe Życie e, Red Dead Redemption. Jak widzicie, e, no zostaliśmy zaskoczeni przez e, oczywiście oddziały Pinkertonów. Jak widzicie widzowie, Pinkertoni mają Dutcha. No, przynajmniej wiemy, że żyje, ale odzyskanie go może nie być łatwe, tak szczerze, możliwe, że zdobycie tego całego głowy Colma O'Driscolla może tylko przedłużyć jego życie, a wcale się nie dowiemy, gdzie on do cholery jest. Jednak pokonanie Colma i przynajmniej przyniesienie głowy albo nawet żywego może nam otworzyć jakieś drzwi do, wiecie, do tej całej sytuacji. Pinkertoni nas zbytnio nie lubią. Jak widzieliście we wstępie, pracowaliśmy kiedyś z Pinkertonami, byłem ja, ja, Arthur pracował jako agent Pinkertonów. Był całkiem dobry i właśnie wytropił też tą bazę kiedyś, ale tak naprawdę okazało się, że szef wcale nie był taki zadowolony. Arthur nie, nie lubiał ogólnie tych zasad, szczerze nie wierzył w to całą policyjną dobrość, bo wiedział, że ona nie istnieje. Policja była skorumpowana i tylko udawała dobrość. Szef wziął całą na siebie chwałę i tak naprawdę a, a Artura chciał zabić, bo był uważany za relikt, bo Artur też nie był taki dobroduszny. Też Pinkertoni nie płacili mu jakichś dobrych pieniędzy, więc też kradł trochę. I żeby utrzymać dobrą reputację czystej policji, bo każdy wie tak naprawdę, że policja była w chuj skorumpowana. Artur był trochę bardziej znany z takich wybryków, więc postanowiono, że go się pozbędą po prostu.
Też żeby nie zabierał im całej chwały. Nie chcieli mu też płacić tych pieniędzy, które mu obiecali. No i Artur musiał uciekać, a O'Driscolle były złe, no po co by tu powiedzieć. Zniszczył im główną bazę. Ale prawda jest taka o Pinkertonach, że tak naprawdę bez Artura O'Driscolle w- bez problemu się odbudowały i teraz mają, są w lepszym stanie jak nigdy. I są dosłownie, opanowały całe Stany, a Pinkertoni są bezradni. Nieważne, widzowie, teraz to będziemy musieli jakoś zarobić. A tak by the way, bo w sumie wtedy zostawiłem płaszcz u tego hotelarza. Ech, no muszę tam pójść i w sumie go odzyskać. Ja ten płaszcz, pójdę tam do pokoju, może ma go. Kurde, no to nie jego wina, że w sumie mnie wydał. Oni tu po prostu wparowali do środka, no nie miał w sumie jak się obronić, kurde. Nie będzie ryzykował chyba życie dla jakiegoś wsioka głupiego. A ten płaszcz znaczy dla mnie więcej niż cała agencja Pinkertonów. Dzień dobry, a tu przyszedłem po płaszcz. O, o dzień, dzień, dzień dobry, dzień dobry. E, Słuchaj, stary, nie mam ci za złe, że mnie wydałeś, naprawdę, gościu. Rozumiem, jaka jest sytuacja. Jezu, naprawdę, nie rób mi krzywdy, proszę, ja słyszałem złe rzeczy o tobie, czytam gazetę. Słuchaj, cokolwiek co tam zobaczyłeś, to kłamstwo. A teraz oddawaj płaszcz. Dobrze, dobrze, pro, proszę, proszę, masz, masz. No, cieszę się, że się rozumiemy. Do widzenia. Do, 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 do widzenia.
What century it is, long.
Suczkę trzeba było wytresować, ale jakoś się udało. Teraz mam płaszcz, więc tego założymy. Włączyłem też radar, widzowie, jak widzicie, ale to tak na chwilę, żeby móc wiedzieć ten... E, powiedzcie, co bardziej wolicie, z radarem czy bez radaru? Eee, w komentarzach oczywiście napiszcie, bo mi tak to nie powiecie, ale ten... Dobra, teraz założę ten płaszcz, bo niestety to tak... Może nie mamy jakoś mało pieniędzy. Mamy pięć dolarów, tak coś około. E, no niby konia możemy ukraść też. Oczywiście jest też taka możliwość, ale zgaduję, że jestem teraz na takim celowniku, że ciężko byłoby o takie coś. A ja no co, bym fajnie byłoby coś upolować. Oczywiście możemy też zasięgnąć po bardziej szemrane biznesiki. E, takie jak, e, wiadomo, kradzież jakaś, czy po prostu. Tak szczerze przydałoby się znaleźć jakiś sposób na zarobek. Coś ty gadałeś pod nosem? E, co? Ja nic nie gadałem, ja nic nie gadałem. Słuchaj, gościu. Serio pracujesz z tymi downami? Stary! Myślisz, że tu da się jakoś ten zarobić? Myślisz, że ja mogę się im przeciwstawić? Jestem zwykłym szeryfem. Jestem zdany na ich łaski, tak samo teraz jak ty. Nieważne, w sumie tak naprawdę to teraz potrzebuję pieniędzy. Słuchaj, wiem, że często macie jakieś różne zlecenia na różnych ludzi. Pozwól mi jakieś wykonać. Zda zdaję robotę. Kiedyś pracowałem przy, w takich działach. No nie wiem, no nie wiem, no gościu. Pinkertoni mi nie kazali to pomagać. Kurwa, jaka to pomoc, chcę po prostu wykonać robotę, za którą ty mi dasz pieniądze. Słuchaj, stary, wezmę jakieś zlecenie. I tyle po prostu.
Ech, no dobra, wiesz co? Ostatnio zaszył się taki jebaniec. Pięć dolarów dostaniesz za niego. Kurwa, to trochę mało. Słuchaj, ciśnij z tego. W salonie rozwalił prawdziwą bójkę, gdzie dużo ludzi zostało rannych i cały salon został zniszczony. Dużo drogich rzeczy. Chcę go po prostu w pacę jeść, bo już to nie był pierwszy raz, kiedy ten, ale teraz uciekł i... Stary, ja naprawdę nie jestem taki, jak myślisz. To tylko Pinkertoni rozsyłają plotki. Nie jestem jakiś święty, ale naprawdę nie jestem taki okropny, jak oni mówią w tych gazetach. Ta, ta, uwierzę takiemu mordercy be- bezlitościwemu. Słuchaj, ale nie zatrudnia się świętoszka, żeby złapać grzesznika. Więc wywalaj i go szukaj teraz. Ostatnio go widziano nad rzeczką, jak łowił sobie rybki, kurwa, niewinnioszek. Dobra, pójdę może go, tylko szkoda, że ja mam konia. A to ja to w dupie mam, co? Myślisz, że teraz dam ci konia? Dobra, już, kurwa, mać. Kurde, strasznie mnie nie lubią. Pinkertoni rozsyłają plotki non stop pewnie w gazetach. Muszę kiedyś kupić taką gazetę i przeczytać. Cholera, widzę, nie wiem, czy go znajdę tego typka, ale bardziej teraz szukam zwierząt różnych. E, wiecie, chcę jakoś zarobić na tym łowiectwie. Ale e, nie wiem, czy tutaj w ogóle jakieś jelenie, bo tak wtedy to było dużo tych jeleni, a teraz jakby nie ma żadnych, kurde, bo może, a może nawet ryby my będziemy łowić. O, dzień dobry panu. O, dzień dobry, dzień dobry. Co pan robi? A, odpoczywam nad wodą, ostatnio mi się życie nie powodzi. Nikt mnie nie lubi, wie pan. No, a podobnie ma, ma, wie, wiesz, wiesz. No, no. Słuchaj, widziałeś tu jakąś zwierzynę jakąkolwiek? Nie, nie widziałem ten, tej gościu, bo ja też mam takie jedno pytanie. Rączki do góry! Nie ma mowy, kurwa! Ja walę! Prawie by, to by mogło się bardzo źle skończyć, kurde, no. Nie chciałem go zabijać, myślałem, że pójdzie trochę bardziej pokojowo. Ech, żywy lub martwy. Proszę bardzo, nie wiem, gdzie jest szeryf, ale oto, oto poszukiwany. Ja pierdolę, gościu, mogłeś go nie zabijać, ja walę, chcieliśmy żywego. Albo żywy lub martwy, kurwa, czego to ode mnie chcesz? Gościu się od razu na mnie rzuci. Czyli to prawda, co o tobie mówią? Zwykły morderca. Stary, tylko pomówienia, głupie. Słuchaj, masz tu trzy dolary za tak chujowo wykonaną robotę. Nie no, co? Miało być pięć dolary, a chcesz rozmawiać z Pinkertonami? Chcieliśmy żywego, kurwa. Weź spierdalaj, niech będzie. Dostaliśmy tylko trzy dolary za to, to czuję się strasznie wychujany. Nie powiem. Cholera, widzowie, no słabo, kurde. Dutch jest tak naprawdę już blisko stryczka albo przynajmniej zastrzelenia. A ja mam chujową sytuację i to naprawdę. Może znaleźć jakieśkolwiek poszlaki. Właśnie mówiłem, że pójdę na tą pocztę, co jest bardzo głupie, bo teraz to nie wiem, czy jest jakiś w ogóle sens tam iść. Dobra, ej, stary, jest wszystko? Ta, ta, wszystko. Tam jakieś wsioki ładują, jakieś... Ej, wsioki?
O'Driscolle to są chyba, kurde. Muszę uważać, żeby mnie nie zobaczyli. Dobra, stary, jest wszystko, nie ma co tutaj patrzeć, lecimy chyba stąd, nie ma co. Dobra, okej, to już, ja już ten. Wsiadaj na wóz i tyle. Kurde, może oni mają coś wiedzą, cokolwiek, kurde. Jedziemy do, jedziemy do obozu i tam rozstawimy te rzeczy. Colm mówił, że przyda nam się ten wóz. Kurde, Colm, może jadę do głównego obozu i nie chciałbym wejść w paszczę, wiadomo, lwa, ale kurde, nie wiem, czy mam jakiś wybór. Dobra, jedziemy. Fuck, chyba mam pomysł, może wejdę w to siano czy coś, kurde, nie wiem. Dobra, chyba nie ma czasu, wskakuję, wskakuję. Dobra, wchodzę w to siano, wchodzę pod to siano. Wsiadaj, stary, nie mam całego dnia. Już idę, już idę. Ja walę, Colm będzie zadowolony z tego diliżansu. Cholera, dobra, jedź po prostu do obozu i przestań pierdolić, mam cię już dosyć. Słyszy mnie, masz coś do picia? Nie, nic nie mam. Ja walę. Wypiłeś wszystko, nieprawda? Słuchaj, stary, może nie powinieneś prowadzić, jak piłeś. O Jezu, ale się prawak się zrobił teraz wielki. To jedziemy i tyle. Kurde, no znaleźliśmy tego blondasa, ale kurde, wzięli go do tego innego obozu, kurde. Mam nadzieję, że każdy, że będą wiedzieć, kto to zrobił. Chciałbym te pieniądze, przydałyby mi się. Colm da, dał dużo nagroda. Czy nie mówią o Majce? Ej, słyszałeś coś? Nie, pewnie masz halucynację od tego alkoholu, masz może rację. Jeżeli nam się uda, to podzieli się, to podzielimy się kasą z oddziałem. No, w sumie wszyscy razem to zrobiliśmy, może tak powinniśmy zrobić. Dobra, to już tutaj blisko. Ja ale myślałem, że sianko to będzie wygodnie. Ała, kurwa, rzeczywiście wygodnie. Jakieś chyba noże były tam, no zajebiście. Trochę się pokaleczyłem, ale dobra. Te noże mogą się okazać przydatne. Oni może mają jakieś ważne informacje. Oni, nie wiem, czy nie złapali Majki. Okej? Blondas jakiś, za którego Colm dużo da, ale naprawdę nie jestem pewny, w sumie tak szczerze. Może się czegoś tutaj dowiemy. Ale nie wiem, czy go przetrzymują, bo coś powiedzieli, że go wywieźli do innego obozu, no nie wiem. Najgorzej, że tam się jeden patrzy, więc nie wiem, mu- muszę jakoś poczekać, nie wiem. Cholera, dobra, no na razie czekam, no na razie tam się patrzy, więc nic nie zrobię. Jezu, co to było? Co się tam stłukło? Ej, stary, ja idę zobaczyć, co tam z tyłu, co się ma spadło. Dobra, okej. Okej, dobra, to ja będę rozkręcał ten wózek. Spoko, spoko. No i o to mi chodziło, kurde. Mam nadzieję, że koniki nie widzicie tego. Widzę, że macie klapki na oczy, więc chyba nie. Tam nikogo nie widzę przez okna, więc no co, eliminacja będzie. Dobra. Ja mam całą rękę zakrwawioną. Cholera! Kurde, no znowu ten dach będzie przeciekał. Nie mam czy, czego ty, co z tym zrobić. Ja walę. Cholera, dobra, weźmie się zaraz jakieś deski i tyle, bez problemu to się naprawi.
Kurde, boję się, że w domu może być parę osób. Bo to chyba jakiś, jakaś drużynka, to ten, ale dobra, chyba na zewnątrz każdy został wybity. Cholera, no nie, nie, nie chciałbym tak zabijać, ale nie mam w ogóle szacunku do O'Driscolla, to zwykli pijacy, mordercy i złodzieje. Nie, zobaczę przez okno tutaj, co, co się dzieje. Niby, jest od, niby każdy jest odwrócony, ale kurde, jak jednego zabiję, to na pewno usłyszy drugi, aż tacy chyba głusi nie są. No dobra, spróbuję jakoś wejść po cichu przez drzwi. E, Larry? O kurwa, zabiłeś go! Ja pierdolę. Dobra, chyba nikt tutaj nie, już nie żyje. Ja walę. A tfu na, wam na mordę. Dobre papierosy, uuu. Kurde, nic nie miał. Aż dziwne, nie wiem, czy mi się kiedyś takie coś w ogóle zdarzyło. Zobaczę tym. Lekarstwo, dobra, przyda się. Kawa mielona, z chęcią wezmę. Bułeczka. U, ale kolacyjkę mieli. I bourbon z Kentucky, dobra, wezmę to. Ty, zaraz, tu jest jakaś notatka na stole. Oddaliśmy im tego blondasa, chuj wie jak on się nazywa. Kurde, zdjął nam dwóch ludzi. Szkoda mi, ale Colm dużo nam zapłaci i na pewno zostaniemy wynagrodzeni. Może nawet jakaś wyższa posada, kto wie. Mam nadzieję, że to się opłaci. Majka? Ej! Chyba tu jest!